Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierające napięcie. Niedługo transmisja. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. A dzisiejszy mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Zapowiada się nie lada spotkanie. Chyba wszyscy czekają na wielki mecz.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu 1-5-3-2.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż 8 graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Ale strzał zablokowany. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Henriksen. Mamy strzał! Nie ma! Za wysoko! Ale brawa za ten strzał! Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Co za blok! Brawo!
Fantastycznie im idzie na własnym obiekcie. Ten stadion to niezdobyta twierdza, więc nic dziwnego, że mogą się pochwalić najlepszym wynikiem w całej lidze.
No tak, dzięki skrupulatnemu opanowaniu technik motywacyjnych znakomicie im idzie na własnym boisku, a przecież właśnie dziś znów grają u siebie. Ha, trochę nie zazdroszczę drużynie przeciwnej.
Uwaga, może być groźnie, ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go pokonać. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Henriksen. Oj no, blisko, blisko. Mocno, ale jednak obok bramki. Popatrzmy raz jeszcze. To mógł być gol. To powinien być wręcz gol. Takich okazji nie można marnować. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Kibice wstają z miejsc. Decyduje się na strzał. Dobra interwencja bramkarza. Wyciągnął to ładnie.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie.
Uratował teraz zespół wybiciem z linii bramkowej. Ależ tutaj kapitalny blok. O, właśnie tak. Trzeba grać z obrońcami. Teraz jest niepilnowany. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Znakomicie teraz udaremniona próba dośrodkowania. O to właśnie chodzi w grze w obronie. I po akcji strata. Sędzia zaprasza graczy na...
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Dobra interwencja, rywal bezradny. Wciąż szukają wyrównania, ale nie spieszą się. Chcą to rozegrać rozważnie. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Doskok przeciwnej drużyny. Strata teraz. Teraz strzał z dystansu! Lecz trzeba chyba czegoś więcej niż takie uderzenie, by zaskoczyć tego bramkarza. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Henriksen. Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. I strzał na bramkę! Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Przydałoby się teraz sprytnie rozerwać obronę. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
Biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Zapowiada się nie lada spotkanie. Chyba wszyscy czekają na wielki mecz.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Chyba trafi! Dobrze teraz reaguje bramkarz.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Zgrywa w pole karne. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Strata, muszą uważać. Rzut oka na tabelę przekonuje, że walka o pierwsze miejsce może być w tych rozgrywkach bardzo zacięta. Różnice w czołówce są minimalne i zapowiada się zażarta walka o końcowe zwycięstwo.
Na razie jednak, Tomku, nie ogłaszałbym, że zacięty bój będzie trwał do ostatniej kolejki. Wszakże to jeszcze nawet nie połowa sezonu. Kto wie, czy w ciągu najbliższych kolejek nie wyłoni się zdecydowany lider.
Niebezpieczeństwo zażegnane, atak powstrzymany. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Nie może chybić! Nie ma! Blok, brawo! Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. I zbiega teraz w kierunku środka boiska. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Jensen. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Szansa! Czy przełamie impas? No i już po akcji. No i nie za dobre było teraz to dośrodkowanie. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają.
Wykłada piłkę na przedpole. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Przymierzał się Manchester City do tego transferu, przymierzał i w końcu dopięli swego.
Zobaczymy, jak się będzie prezentował w nowych barwach, ale myślę, że kogoś takiego szukali. Gracza ambitnego, nastawionego na sukces, nie uciekającego od odpowiedzialności.
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Musi teraz grać pod presją. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę. Ma przed sobą sporo miejsca, może zaatakować skrzydłem. Może im dać prowadzenie! No, świetnie obronione to uderzenie. No i strzela! Ależ niespodziewana bomba z daleka! Było na...
Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. No, chyba każdy się ze mną zgodzi, że mamy co do tego meczu wysokie oczekiwania.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Nadal coś z tego może być. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż...
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Na papierze wygląda to na 1-5-3-2, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Uderza na bramkę! Znakomicie wybronione. Brawo! Wrzuca piłkę przed bramkę. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Nie było innego wyjścia, jak wybić piłkę poza boisko. Będzie out. Wrzuca piłkę pod bramkę. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja.
No cóż, nie musiał się w ogóle wysilać przy tym odbiorze. Dobra interwencja bramkarza, wyciągnął to ładnie. Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia. Na 11 metr z rogu. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo, pewnie to wybili. Strata, muszą bardziej szanować piłkę. Zagrywa w okolice pola karnego. Znakomita interwencja! Znakomita! Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. No ale powtórka z rozrywki, łatwa strata.
W ostatnim kwadransie obserwujemy niemal całkowitą dominację przyjezdnych. Na razie wciąż mamy remis, ale stwarzają okazję za okazją, wyraźnie przeważają, cisną i chyba w końcu coś wpadnie.
To powinien być gol! Tak, świetnie teraz bramkarz. Z rożnego w okolice jedenastki. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Zdobywają kolejne metry boiska, popatrzmy. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Teraz po rogu będzie szansa, by wyrównać.
Tylko posłuchajmy reakcji fanów na ten rzut rożny. Dla ich ulubieńców to pierwsza od dawna okazja na wyrównanie.
Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? To będzie korner. Głęboka ta centra z narożnika. I nici z kornera. Wybija piłkę. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Korner. Wznowią z narożnika boiska. Rewelacyjna interwencja na linii bramkowej. Przerwa. Za nami pierwszy. No i gra ruszyła. Popatrzmy. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Mocne, czyste wejście.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Ależ to teraz zrobił! Świetna intuicja w obronie. W przypadku tej transakcji mogło skończyć się różnie. Ostatecznie jednak transfer potwierdzono.
Moim zdaniem niczego mu nie brak, a będzie tylko lepszy. Teraz jest pora, by uczył się od bardziej doświadczonych kolegów, ale kiedyś to będzie jego drużyna, jestem pewien.
Prosto do nogi, ale nie tam, gdzie trzeba. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Przechwyt. Dobre zachowanie. Dobrze, teraz blokowana piłka, ale trzeba się jej szybko pozbyć. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia.